Siema widzowie, Ezrealek dostał buffa, trzeba nagrać.
A, plan.
Tam A D dostał chyba pół co level.
Plan.
A, to jest Talia Pantheon Bot, na pewno ich nie ma w tym krzaku, no.
Tu jeszcze trochę głazu, Talia. Muszę poćwiczyć strzelanie.
Fajnie, no się w sumie nie dziwię, nikt nie będzie grać. Nikt normalny nie gra niestety A D carry, bo jest gównem totalnym. A, zrundownował go po prostu.
Pierwsza krew.
Wiem, czego dokładnie szukam, ale zawsze to znajduję.
No i to tak wygląda gra A D carry, no wow. Znaczy tak wygląda granie na bocie. On nie uciekł, naprawdę? Przecież wziął, wziął W ten Pantheon.
Po co komu mapa?
Ja nie, nie chcę narzekać, no dało mi A D carry, nie miałem zaznaczone na drugą rolę chyba A D carry. Bo chciałem w dżungli coś nagrać. Jest takim gównem A D carry w tym sezonie, szkoda gadać, naprawdę. No chyba się sfiduje na bocie, ale to się rzadko dzieje. No się dziwi, że ludzie grają magami na tym bocie, no są po prostu lepsi. Zawsze coś wrzucą przynajmniej do tego teamfightu, a nie tylko jak są sfidowani dziesięć zero, no i to jest zrelowanie właśnie.
Mogę mrugnąć.
Ale Talii się nie spodziewałem, że to Korkens jest, myślałem. On dostał przeliczniki na A D i... I trochę na E obrażeń, nie?
Sojusznik pokonany.
Samo archeolog.
Żyje, no, no co, no żyje.
W kilku słowach.
Sojusznik pokonany.
Kim wy w ogóle jesteście?
Dobra, Mago, jesteś bogiem, Velkoziku, że to wyszło.
Przeciwnik pokonany.
On też? O, oczywiście.
Dwa trupy. Sojusznik pokonany.
Jestem otwarty na nowe pomysły.
Jeszcze sflaszuję świnia Woliberowa. Przepraszam, przepraszam, że ruszyłem się do przodu na linii i chciałem zagrać coś. Przepraszam bardzo.
Wieści o mojej śmierci były zdecydowanie przesadzone.
No, zniszczyliśmy ich dwa na dwa, bo miałem trzeci level, a Pantheon miał drugi, nie wziął tego E, miał, nie, E nie miał, nie? Oni legit wszystko tu spalili, no, chodź tu z Tupskiem tą yy, laleczką leśną. Wszystko, co się dało spalić, to spaliły te chłopy.
Niemożliwe sytuacje to moja specjalność.
Kurde, ja, ja myślałem, że to jest Corki, jak myślałem, że to jest Talia, to bym wziął Lethal Tempo, bo Lethal Tempo jest nawet okej na Ezrealu, ale tylko jak możesz basiki wkładać. Ja myślałem, że ja w Corkiego i Pantheona to nigdy basica nie wlepię. Ale w Talii jak się mogę.
Wydaje się, jakby cały świat oszalał.
Linia wygląda tak, że musimy ich popałkować. No, jak oni będą mieć full H P, to zawsze za nimi wygrywają. Jak skrócą dystans. Talia na razie nic nie robi.
Perma szukają czegoś świnie. Jest taka linia, że nigdy E do przodu też nie mogę zagrać.
Krawędzi zagłady.
Nie wiem, żebym tam po to odpalił tego Wolibera. Nie, nie przeżyłbym. Nie mam szans przecież na Wolibera przeżyć.
Podziwiajcie to! Rękawico, oczyśćmy drogę.
A czemu się próbuje na basiki z nim bić? To nie ma sensu w ogóle. Musi legit stać w duplanowicach na niego.
To wszystko jest częścią przygody.
Kurde, jakbym trafił, to ją zabijam, ale jestem kretynem. Fajnie próbuje ten Vel'Koz, stara się. Nie, powinien ją zabić. Ten Panteon tam nie wiem, co on robił za tą ścianą. Legit free killa mi dał Panteon, bo ja nigdy tak nie mogę zrobić, jak on stoi mi na mordzie, no ale nie trafiłem kunu, sorry. Nie wiem, czy... Nie, raz gramy z Realem w tym sezonie, żeby się upewnić, że Kupskiem jest. Oczywiście, że mnie pociągnęło za plecy.
Żaro światłopióry nigdy się nie poddaje. Warto pomnieć.
Zasfleszuję ten chłop. Widzę, że go tak korci sfleszować.
Przeciwnik pokonany.
A przez to, że to jest Panteon i on może na tyle H P siedzieć, ma te E powalone.
Szczęśliwy traf.
Sojusznik pokonany.
No niestety.
Udało ci się zabić wroga.
Rozpierdzielił mi tego <laughs> Vel'Koza. Nie wiem, czy on nie nawróci, bo Oliver idzie.
Z... Nie żyjesz.
On idzie czy nie? No widzę, widziałem go na tym pinku, czy nie? Czy, czy to jest fake ping tam? Może przez tribush idzie, to cofnijmy.
Patrzcie na to! Moja rodzina zajmowała się eksploracją. Mam to we krwi.
No nie zabiję go Erka. Chociaż może. Może nie patrzy. Patrzy niestety. Jest niby ten Essence Reaver, ale ja mówiłem, że ten Essence Reaver to jest bait. Ja wiem, że na to narzekałem dużo razy i mówiłem, ale o to mówiłem jak Navori też było stare. Pamiętacie stare Navori? Ono też dawało A D. Dawało kryta stare Navori i dawało A D, a teraz w ogóle A D nie daje te Navori, jest useless na tym Ezrealu. Ja idę, idę, możemy się bić.
Nie byłem jeszcze w Jonii.
Tylko buta w sumie nie mam, to jestem bezużyteczny. Nie miałem kasy na buta? Chyba nie miałem.
Przeciwnik pokonany.
Fajnie, że solo ją zabił tak naprawdę. Natalia jest useless, Natalia jest taki useless herosem przecież, na początku oczywiście.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej. Przeciwnik pokonany.
Skądkolwiek pochodzą Yordle.
Jak on to przeżył? Z czego on się wyleczył? A nie ma tego Corkiego tu.
Udało ci się zabić wroga.
Ezreal odnosi zwycięstwo!
Fajnie, ja, z czego on miał wizję na mnie, co?
Przeciwnik pokonany.
Ale jest młyn w tej grze. No, zrezintowałem, to prawda, ale ja myślałem, że ten Volibear umrze.
Pominę to w swoich dziennikach podróżniczych.
On zerkować musiał i tego Vel'Koza rozpierdzielić jeszcze, czy on tą Gwen bez erki rozwalił pewnie. Tak obstałem, bo nie widziałem tego na kamerce. Bo miał dużo tego H P. Ale jest młyn. Meanwhile na topie sobie chłopy C S-iki dobijają.
Niektórzy nazywają mnie bohaterem. To ich słowa, nie moje.
No, więc ten build z Essence Reaverem nie jest taki dobry. Myślę, że Trinity jest najlepsza cały czas. Ale jak ktoś chce climbować elo, to granie po prostu Panteonem jest O P na przykład, moim zdaniem.
Udało ci się zabić wroga.
O, jakby mnie wybiło, to jakby Q trafiło. Ten Vel'Koz dobrze gra, więc się starajmy.
Podziwiajcie to!
No ten Panteon mi się wydaje, że jest silniejszy niż ta... A czyli w sensie on sam nam... Nie wiem, on mnie rozpierdziela, jak do niego podejdę.
To nie było pudło, to było prawie trafienie.
Sojusznik pokonany.
Mogłem tu zerkować.
Przeciwnik pokonany.
Ta Gwen już nie jest czasami znerfiona do ziemi?
Żaden plan nie przetrwa pierwszego kontaktu.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Jak Korens rozpierdziela nam idzie bez Trinity, tak? Bo to nie może zejść, bo nie ma szóstki. Movement speed Panteona jest też zabawny, muszę przyznać. Giga zabawa to jest ten movement speed jego.
Rozwal ich rękawico. Gdy coś obróci się w ruinę, mogą to
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Może jak miał flash, to mógłbym potańczyć. Ja się wywalę zaraz.
Skoro nie znam zasad, to jak mogę je łamać?
Fajna motorówka za mną poleciała, jak chłop zagrał.
Sojusznik pokonany.
Już Talia nie ma obrażeń.
Spokojnie, mam doświadczenie w teleportowaniu się na ślepo.
Mam Trinitę i buta kupię, git. Dobra, nie patrzyłem tam, bo wiedziałem, że przeżyję. Jak nie patrzysz, to większa szansa, że przeżyjesz. Czemu tyle czekał z tą erką w takim razie? Ale to jest dobra, pierwsza erka Panteona zintowana.
Sojusznik pokonany.
No zostaw mnie.
Udało ci się zabić wroga.
Ja pierdzielę, czemu on tak zapierdziela? Ma taki movement speed chory. Skończyło się. Uratowała mnie Trinita dodatkowe H P i tak nie żartuję.
Życie jest wspaniałe.
Całe szczęście, że to jest useless ta. Useless Talia to jest. Jakby to nie była useless Talia, to tutaj umieram.
Wróg sieje spustoszenie.
Tylko czemu jakiś kolas rozpierdziela? Z butami pod attack speed. Dotykam turret, czyli instant Volibear się pojawi. Uderz ten turret tylko, błagam.
Szczęście.
Seryjny zabójca.
Nie, do Talia to jest serio niezły zawodnik.
Musiało się odbić od świerszcza czy coś.
No wiem, że idą, no bo spuszowałem turret po raz pierwszy.
Przeciwnik jest nie do powstrzymania.
Co mnie zabiło? Co? Co?
Trupy w drużynie.
To był basic czy to mnie dobiło? On ma dalej flasha by the way ten Koras. Pęknę ze śmiechu dosłownie. Ja pierdzielę. No, muszę te C D R zrobić. Ja to Zala nagrywam, bo chcę ten build przetestować nowy, bo go nie grałem jeszcze. Znaczy nowy, no te dwa itemy to jest core od pięćdziesięciu tysięcy lat, no na to nic nie poradzę, ale potem robią tego Endless Hungera, czy ktoś tam nazywa.
Rabowanie grobów, jeżeli masz tytuł.
Kurde, szkoda, że do Corkiego nie zabiłem. Myślałem, no skoczyłem do przodu, bo widziałem, że Evercoss E zagrał i myślałem, że dam radę wykastować coś. Na razie to mamy N P C-ów w teamie, to, to, to jest na pewno. Ja wszystkich na bocie widziałem oprócz Zahena i całego mojego topside'u jeszcze.
Podziwiajcie. Nigdy nie pudłuję. Ale zdarzają mi się strzały ostrzegawcze.
O, on ci robi, Rage Baita ci robi ten Panteon. Zresztą Talię chodźmy zabić, ona jest tak useless. Nie ma itemu jeszcze.
Brzmi niebezpiecznie.
Tylko nie wiem, czy możemy, bo Panteon ma erę. O kurde, co ty tam robisz, koleżko mój? A, tu jest Volibear, oczywiście, że tu jest Volibear.
Rękawica Jest na pokaz. Twój talent jest we mnie.
Nie, nie, pani Gwen przyjdzie na mida dalej Corkiego feedować. No co, Talia se puszuje. Cieszy się. No nie wiem, na pomoc?
Przeciwnik pokonany.
No błagam, oni tak intują. Brawo, przyszliście tutaj, moja drużyno kochana. Brawo, Avengersi. Co oni odpierdzielają?
Twoją wieżę.
Ale Corki jest w sumie do zabicia, jak on nie poszedł w to. Tylko on będzie tak napierdzielać. A, pójść na mele, strać całe H P i teraz ucieczka.
Przeciwnik jest
Co oni robią? Czemu ona nie zaczęła z tej erki? Ale mago, dobra, dobra. Ja pierdzielę, czemu jest czterdzieści zabójstw w czternaście minut? Fajny sezon.
Ruszam do świeca.
Chungite Deluxe. No takich trutanków niby nie mają, bo Ezreal sobie nie radzi. O tym Vel'Kozem stawianie wardów to to jest też coś pięknego będzie.
A, plan.
No muszę Muramanę zrobić, mają spike wtedy swój, to najsilniejszy moment w grze ma K zawsze Ezreal miał i będzie mieć.
Patrzcie na to!
Przeciwnik pokonany.
No nie ma erki Pantheon. Ty, no ten ich dwóch robi ten Vel'Koz też.
Sojusznik pokonany.
No to i muszę uciekać, bo wiecie co tu idzie? Wielki biały miś.
Ale zawsze to
No wiem, wiem, że idzie wielki biały miś, wiem, wiem, ale jeszcze mam turet. Koras tu jest, tak się nie chce z tym pić z tym Korasem.
stoisz między mną a...
Czy z Muramaną może bym miał, dał radę, ale on jest sfidowany, ma dwa itemy. Nie mam ani bariery, żeby go zbejtować, on mnie zone-shotuje by the way. Gwen musi jakiś spell od niego wziąć, bo inaczej sensu nie ma.
Zniszczono twoją wieżę.
Znaj swoje otoczenie.
Przeciwnik pokonany.
Zawsze poczuj.
Exhaust dostałem na mordę. Ale i tak jest worth dla nas. Panie mi wypierdzielił. On skrytował dwa razy by the way ze mnie. Po co on do topa idzie? Nie mają szans, że oni zabiją tego Zaahena. Nie ma... Ja! W sumie jak turet go bije jeszcze? Czemu ten turet tak z lagiem w niego? Nie, nie wiem.
Sojusznik.
Ale ja bym do tego Zaahena nie podchodził z Mundo. Musi tylko przetrwać i potem może coś będzie robić ten Mundo.
Trupy w drużynie przeciwnej.
No nie wiem, tylko problem jest taki, że się chodzę i się wypierdzielam, bo, bo muszę cierpieć za grzechy nasze.
Pustoszenie.
Q?
Dwa trupy.
No, musimy mieć smoka. Z ma level jak ja? Nie wiem, jak to jest możliwe. Też już mu biję. Tylko muszę tą Muramanę dofarmić. Eee, problem jest taki, że do C D R-a brakuje jak cholera. Dlatego tego Endless Hunger chcę złożyć. Gdzie to w ogóle jest? To jest w Asasynach będzie, tak? Nie, nie ma tego w Asasynach. To, to, to nie wiem, gdzie jest ten item. Nie istnieje w takim razie.
Specjalistą archeologii.
Unlucky.
Znalezione, nie kradzione. Podziwiajcie to!
Sojusznik pokonany. Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Nie, nie wiem, czemu jest taki tanki ten Corki. Ja nie rozumiem, czemu jest taki tanki. On ma zero armora, by the way.
Udało ci się zabić wroga.
Ja, I teraz ktoś powie, <laughs> Logo mówi, że A D carry są słabi, a Corki rozpierdziela. To jest jedyny, jedyny y, sytuacja. Nie wiem, jak to się stało, jak jest, ma po prostu item przewagi A D carry. I to nie jest Ezreal, tylko właśnie taki auto, autoatakujący chłop. Czemu ja mu nic nie zadawałem temu Corkiemu? Przecież wszystko, każdy Q dostał na mordę. A jest ten Endless Hunger.
Seryjny zabójca.
A kupić to i to? Nie, no to, to się to akurat opłaca.
Powrót martwych? Teraz mam pewność. Jestem.
Ciężka ta gra będzie, ale smoki mi przynajmniej zabraliśmy. I Corki nie ma flasha teraz, więc niech go ktoś zmaści. Mamy asasynów podobno, Kapaczungus. Ja mam osiem asyst z Ezrealkiem.
Jestem otwarty na nowe pomysły. Lubię nowe pomysły.
On tak napierdziela bez Infinity ten Koras, to jest w ogóle też zabawne. No tak będzie Infinitkę mieć.
Rozwal ich rękawicą.
Jak ja on takie do przodu zagra, to od razu bym miał szatana na mordzie tego właśnie tutaj co stoi i się patrzy.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Sojusznik pokonany.
Nie, patrzy się na mnie Z, patrzy się na mnie Z, patrzy się na mnie Z, to jest fajny team! <laughs>
Sojusznik pokonany.
Patrzy się na mnie Z. Patrzy się na mnie Z. No i to jest to, no to jest granie A D carry. Rola, która polega na tym, że masz team. Co coś robi. Sure buddy, sure buddy. Dobra, czemu się z Michael Tarotti w ogóle d-, d-, kłócę? Nie, za ciężko slowa dać temu, temu Voliberowi, nie? Żeby, że może, może bym uciekł sobie. Nie, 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 nie można. Nie można.
Ci powie, że coś jest niemożliwe.
Nie można dać slowa chłopu, nie? Bo to jest mój midlaner, to jest niestety czeka na najlepszą sytuację w krzaczku sobie.
Zniesiono twoją wieżę.
Sorry, zapomniałem. O, idzie, idzie.
Boże, ja pierdzielę.
Bosko.
To mi przypomina, jak odkryłem duchowy grobowiec.
O, się sam wpierdzielaj, no.
Przeciwnik pokonany.
Gra drużynowa, Kapaczungus. Wszyscy czekają po prostu tylko, żeby się wbić, wtedy kiedy mi to jest na rękę, wow. Co tam robi ten Panteon w ogóle?
Jestem tu szalony
Sojusznik pokonany.
Czemu on w lewo gdzieś skacze? Czemu jest taki mądry ten Panteon?
Znam wszystkie skróty.
Sojusznik pokonany. Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Nie wiem. No, z czego się spodziewałem, jak jest Z Gwen, wszyscy będą solo chodzić i napierdzielać się. Tak, spuszowała, wydupczyła mi linię całą i ona se cofnie do lasu. I gdzie, gdzie ja mam iść, powiedzcie mi, co, co ja mam robić?
Sojusznik pokonany.
Gdy ostatni raz byłem w Shurimie, odszyfrowałem starożytne glify. Coś o e, głowie szakala i końcu świata. Taki standard. Widziałem tylko tego rubinowego skarabeusza. Pasuje mi do ciucha.
Robią, robią.
Im brzydszy.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Nie jestem w stanie wszystkiego przewidzieć.
O. Mogę dużo zrobić, by the way.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Useful Mundo, useful tank, by the way.
Sojusznik pokonany.
Korki drugi flash na mnie marnuje.
Podwójne trafienie.
czternaście deaths, ta.
Wieżę.
Oni widzieli, co się działo na bocie? Ten Mundo coś pisze, by the way. To jest jedyna chyba linia, gdzie się jeden na jeden chłop wypierdzielał.
Magia po ciebie idzie. Podziwiajcie.
Ta gra jest po prostu insane. Ten Z myślę, że jest jakimś koksem, kuźwa, bo ma jedenaście killi zadupczył. Ja nie umiem Korkiego bez tabików zabić, by the way.
No szkoda, szkoda, że patrzcie, szkoda, że jest nasz tak, patrzcie nasz team. Y, top laner zero C C kurwa jakiegokolwiek, y, jungler zero, y, mid assassin i ten, i mamy legit Pantheon ma więcej C C niż nasz cały team. Jak my chcemy grę wygrać? Jak my chcemy, y, nie wiem. Ja gram A D carry, co musi trafić w typa jakiegoś by the way jeszcze, no. Ci sobie jakieś flaneczki robią? Co on zrobi? Ma, masz Erkę, wow.
Najlepiej sobie radzę, gdy świat jest na krawędzi zagłady.
No rozpierdzieliłem ich prawie tą Erką chyba, Chungate.
Niech zajmie się
Sojusznik pokonany. Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
No, one-shotuje ten korki po prostu. No, no nic się nie da zrobić. No, chłopy takie gówno wdraftują, to się nic po prostu nie da zrobić. No, i mają, oni mają czempiony, my mamy gówno, no i, i tyle. Ta Talia jest bardziej useful ode mnie, bo, bo ma stuna przynajmniej. Korki miał dwa basiki zabił teraz, podobało mi się to. Moja wina, by the way, sorry, moja wina, no.
Zniszczono twoją wieżę.
Są trzy levele diffa nam idzie.
Koniec drużyny.
No, zakręć się jeszcze jajami po prostu. To są kille tego Zeda właśnie, jakoś tam chodzi po tym lesie, znajdzie...
Wielką nadzieję.
Godzinę chodził po tym lesie, żeby znaleźć chłopa, żeby za jeden zabić.
Szaro światłopióry nigdy się nie poddaje. Ma to powód. Tak wyglądają prawdziwe umiejętności.
Ja go będę godzinę bić niestety. A, już jest obstawa tutaj, widzę niestety.
Rękawica.
O, chyba <laughs> Kozowi coś na mordę znowu poleciało.
Ma się talent, nie ma czegoś takiego jak szczęśliwy traf.
Przeżył.
Starożytne, magiczne słowa.
Let me push bot. O co mu chodzi? Przecież ten, oni nas tutaj dajwowają. Nie wiem, ten chłop jest jebnięty na głowę. No sorry, chłop jest dupnięty na głowę. No nie, nie poradzę mu na to. Let me push bot. Trzy razy gdzieś tutaj mnie zabijałem i ja puszuję bota, tak? To jest puszowanie. Chłop jest A F K tym Zedem dosłownie całą grę. Chodzi sobie i jakieś losowe kille zbiera i się podnieca, że, że patrzcie, mam dwanaście killi.
Wiesz, odnajdziemy artefaktów,
Mamy do dupy team, mamy legit nic, nic się nie da zrobić. Jedyna szansa to jest chyba, jak oni w nas wejdą jakoś omega głęboko i my to jakoś w nich cofniemy.
będzie super.
A ten Z P R ma jakieś flanki szuka. No jak Korkiego nie zabijemy to i tak, ale w sumie Korkiego nie ma, to bym się tu bił na hama.
Sojusznik pokonany.
No czemu się nie bijemy tutaj? Nie, nie będzie lepszej sytuacji niż teraz tutaj.
Zniszczono twoją wieżę.
On się skrzesi. Dobra, skrzesił się.
Udało ci się pokonać wroga.
Za skorki grę skończy niestety.
Dobra, ludzie, nie tęsknijcie za mną za bardzo.
Zniszczono twój inhibitor. Koniec serii. Sojusznik pokonany.
Mogę dostać szczegółowy rachunek? Mój księgowy i tak już...
Zniszczono twoją wieżę.
Podziwiajcie!
No, dwa basiki mnie zabija, co ja mogę zrobić?
Zniszczono twoją wieżę.
Tak, je, yes, I, fl uh, I flash his... Uh...
Zniszczono twój inhibitor. Przeciwnik pokonany.
Nie będzie pisać ten chłop. No Z myśli, że rozjebał tą grę. To, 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 to mnie najbardziej boi, że ten Z myśli, że on zagrał dobrze tą grę. Kiedy oni raz przyszli na bota i to jakieś dwa kile zabrać pomiędzy turetami. A tak to Gwen była perma w topside. Gwen nigdy na dole nie była. Mieliśmy Wolibera na dole, mieliśmy... Corki schodził.
Wieści o mojej śmierci były zdecydowanie przesadzone.
<laughs> Jest chyba... On jest tak clueless ten chłop, naprawdę.
Moja rodzina
<laughs> Powkurzam go trochę. O, wyciszył się, dobrze, dobrze.
mam to we krwi.
Nie, i potem się ludzie dziwią, że Malphite jest jakiś O P i ma O P win. Ciekawe czemu, jak Malphite by tu w tego Corkiego wjechał i on umiera.
Sojusznik pokonany. Koniec serii. Sojusznik pokonany.
O, on zone-shotował. pięćset osiemdziesiąt mi ten spear zadał, by the way, fajnie.
Sojusznik pokonany.
Faker, faker. Zajebisty team comp mamy. Świetny team comp, no. Da się grać na pewno.